Powiedział, a, brakuje mi pieniędzy. Mam zaległych opłat za luty ponad 2000 zł, a w marcu czekają mnie stałe opłaty ponad 4000 zł. Nie licząc bieżących wydatków. Chyba będę musiała wziąć kolejny kredyt, żeby zapłacić zaległe raty kredytów. Niezadowolona twarz z otwartymi ustami. Odkąd nie mam kanału na YouTube, jest mi dużo trudniej zarabiać. 15 lat codziennej pracy, ponad 1300 filmów, ponad 500 live'ów, wsparcie kanału, zarobki z odsłon reklam w filmach, wszystko przepadło przez internetowych hejterów. Macie, drodzy widzowie, jakieś pomysły, na czym mogłabym zarabiać? Potrzebuję pomocy, rad, co zrobić, żeby odzyskać mój kanał na YouTube. Bardzo się martwię jego utratą. The Hated powiedział, a, Ela Gawin. Fotograf, filmowiec, specjalista do spraw reklamy, dziennikarz, blogerka, youtuberka, influencerka. Ponad 30 lat pozowałam do zdjęć jako fotomodelka i nadal chętnie się fotografuję, biorę udział w profesjonalnych sesjach zdjęciowych. Właściciel firmy EG Studio, agencja fotograficzno-filmowa, biuro reklamy, klub dziennikarski, rok założenia 1999. Ela Gawin of the Hated powiedział, a, polecam usługi mojej firmy, uśmiechnięta twarz. Oferta dla moich widzów. Telefony do moich widzów na moich live'ach, 10 zł. Filmy z pozdrowieniami lub życzeniami dla moich widzów, 30 zł. Fanboy Y za 39 zł, komplet moich zdjęć, pocztówki, kalendarze z moim wizerunkiem i autografem. Moje zdjęcia w różnych formatach też powiększenia, w oprawie lub bez, z dedykacją i autografem. Fangadżety, fotogadżety, podkoszulki, torby, kubki itp. Z moim wizerunkiem. Indywidualne spotkania z widzami, 10 zł od osoby, okazja do zrobienia zdjęć selfie, innych zdjęć, nagrania filmów, pozdrowień, TikToków, dostaniecie też moje zdjęcia z autografem i kilka reklamówek z moimi zdjęciami. Grupowe spotkania z widzami i imprezy. Inne. Oferta mojej firmy EG Studio. Agencja fotograficzno-filmowa, biuro reklamy i klub dziennikarski. Wykonuję każdego rodzaju zdjęcia, zwłaszcza portretowe sesje zdjęciowe i zdjęcia do dokumentów. Robię każdego rodzaju filmy, filmy reklamowe, dokumentalne itp. Robię projekty reklamowe i graficzne. Pomagam w organizacji imprez. Redaguję każdego rodzaju teksty. Pracuję jako dziennikarz, też jako dziennikarz interwencyjny.